Witam, dzisiaj pokażę wam, co nowego Rockstar dodał do patch 1.34. Jest to nowa strona w naszym necie, gdzie można coś zakupić. A dokładnie mówiąc, możemy sobie wykupić apartament w różnych częściach miasta, to apartamenty prezesa. Są tylko 4, lecz nie szkodzi, dlatego że ja wybrałem najdroższy apartament. Jak widzicie, widać, ile mam kasy, więc stać mnie na to. Przechodzimy dalej. Tutaj możemy wybrać sobie kolor mebli, czyli całego wyposażenia naszego biura. Nie ma dużego wyboru, lecz nie szkodzi. W tej części wybieramy sobie sekretarkę, facet lub kobieta, ja wolę kobietę wybrać. I tak zrobiłem. Tutaj wybierasz sobie kolor, jaki będzie wisiał na szyldzie w recepcji. Później dodajesz minimalne akcesoria, takie jak schowek na broń czy też safe. Na końcu możesz dokupić sobie mieszkanie. I jak już wszystko mamy, to zaakceptujemy transakcję. Mały wydatek jak dla mnie. I właśnie kupiłem. Czas zobaczyć, jak to wygląda w realu.
Welcome to your office, madam. I'm your new executive assistant. I'm here to make life as easy as possible and to help this business run efficiently. The recreational area slash breakout space, going through to the executive suite. We're all set up to grow this company with everything a modern executive could want. There's the boardroom. The gun locker's been installed to your specification. The safe's been fitted. It's so discreet, no one will know it's there unless you want them to. Here are your personal quarters, where you can freshen up, take a quick nap, or change for a meeting. Most important of all, though, is your executive terminal. Here's where you'll access the SecuroServ Special Cargo Network to take this operation to another level. I'll tell you all about it when you first log in. So that's it. Take a look around, get settled in. I'm at the front desk or on the end of the phone whenever you need me.
Tak fajnie mnie oprowadziła sekretarka, że super, a to twój laptop, tutaj wszystkim zarządzasz jako prezes. Szybki login i wchodzimy.
Better your negotiating position.
And the higher the resale price.
Jak zauważyłeś, pokazała się mapa, jeszcze przez chwilkę się gubiłem, lecz to nieważne. Okej, te czerwone punkty to twój garaż, który kupisz, wybierz sobie takie miejsce, gdzie będzie ci wygodnie. Miałem jeden garaż i był w chujowym miejscu, więc kupiłem sobie jeszcze jeden. To po lewej stronie to coś, co cię interesuje, tutaj kupujemy informację, gdzie potencjalnie znajduje się łup, który później ukradniesz. Bierz ten za 18 tysięcy, jak go dowieziesz do garażu, trzykrotnie się wzbogacisz. Jak posiadasz już wcześniej zakupiony helikopter, teraz ci się przyda. Udajemy się do sekretarki.
You do know that I've got 2 degrees, both in finance. Hi there. What do you need? Let me know what you want, and I'll tell the Pegasus people to get it ready.
I wybieramy swój helikopter.
Okay, I'll get it landed on the helipad.
I startujemy, tak jest lepiej i bezpieczniej.
I've sent the collection.
Jak jesteś nad celem, to po prostu wiesz, co trzeba zrobić, ja wiedziałem. Teraz udaję się do punktu kontrolnego. I jeszcze jedno, tę misję można wykonywać tylko na parcelach publicznych, oprócz tego możesz teraz włączać i wyłączać funkcję VIPa, nie potrzebujesz już bańki, by to uruchomić, i dodatkowo nie ma limitu czasu, bo jesteś prezesem VIP-owskim. A ja kieruję się, by ukraść transport i zawieźć go do celu. Aha, i nie dajcie się nabrać tak jak ja, że możemy zniknąć na minutę z radaru. Funkcję możemy uruchomić, lecz gracze i tak będą widzieć pojazd, jak do niego wsiądziesz. Oto mój cel.
Hey, how can I help? I can do it, but not for long. You'll have a minute.
A tak wygląda mój garaż na zewnątrz.
A tak w środku. Od razu jak jesteś w garażu, to stuninguj pojazdy, którymi będziesz transportować kradziony towar. Tak wygląda już garaż z kradzionym towarem. A komputerek mi pokaże, ile ten łup jest warty. 126 tysięcy zajebiście, a tylko straciłem 18 tysięcy. Jak zapełnię cały magazyn, to wtedy to sprzedam. Jestem ciekaw, ile wtedy zarobię. A tak z bliska wygląda kradziony łup, moja kolekcja. A jak się nudzisz, to możesz sobie wynająć luksusowy helikopter. Odprężyć się i napić się szampana, super sprawa.
I love an argument with gravity, don't you?
Jeszcze jest jedna ciekawa zaleta lataniem luksusowym helikopterem, możemy się teleportować do swojego biura.
I'd fly for the LAPD, but I don't like cops. No, I don't. Your office? Okay.
I to by było na tyle z mej strony.
See you soon, boss.
Good to see you, boss. Hello.